Drodzy Państwo, tak jak już sam tytuł mówi, dzisiaj będzie test wentylatorów, kolejny test wentylatorów, także będziemy znowu testowali sobie znanego już nam z poprzednich recenzji Ultra Sleek Vortexa czternaście od Prolimatecha naprzeciwko trzem nowym rywalom. Wszyscy tutaj ci rywale to są jedna stajnia tak naprawdę, czyli Noiseblocker. Pierwszy wentylator jest to sto czterdzieści milimetrowy Noiseblocker X K jeden, kolejny to jest P K P S P W M, również sto czterdzieści milimetrowy i kolejny sto czterdzieści milimetrowy P K dwa. Także sobie zobaczymy, czy te trzy wentylatory dadzą sobie radę, poradzą sobie radę z naszym Ultra Sleek Vortexem czternaście. Oczywiście przy tych samych ustawieniach wentylatorów i w tych samych warunkach. Także zobaczymy, zapraszam na test. Moi drodzy, kartonik mamy uszykowany, nasz sławetny już po środku ustawiony, wentylatory są wyłączone. Tak samo jak wyłączony jest, zobaczcie, wentylator tutaj na naszym procesorze, żeby on nie miał żadnego wpływu tutaj na wyniki. Na pierwszy ogień idzie Noiseblocker P K dwa, także ustawimy sobie teraz obydwa wentylatory na tą samą szybkość i zobaczymy, jak one wypadną. Czyli zaczynamy od szybkości tysiąc na minutę. Drodzy Państwo, pierwsza próba około tysiąc obrotów na minutę, także zerknijmy sobie najpierw może na ekran. Zbliżmy sobie. Tu, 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 tu. Czyli obroty bardzo podobne, jak widzicie. Dosłownie jest błąd pomiarowy. I zobaczmy, co się dzieje. Zdecydowanie Prolimatech tutaj przepycha o prawie że pięć centymetrów kartonik na stronę przeciwnika. Także tutaj jeden zero dla naszego Prolimatecha. Teraz zmniejszymy sobie obroty na sześćset. Zróbmy sobie tutaj testy na tysiąc i na sześćset, słuchajcie, żeby nie przedłużać tego filmu, ponieważ mamy kilka wentylatorów do przetestowania i zobaczymy, co się stanie przy niższych obrotach. Teraz obroty są w granicach sześćset obrotów na minutę. Zobaczmy najpierw może na ekran. Także zerknijmy sobie tutaj. Zobaczmy. Bliżej siedemset wprawdzie, ale nie bawmy się w aptekarzy. I zobaczcie, również tutaj Prolimatech przepycha kartonik na stronę przeciwnika. Już nie aż tak bardzo, bo oczywiście dlatego, że są obroty niższe, natomiast cały czas definitywnie wygrywa. Także mamy dwa do zera tutaj dla Prolimatecha. Teraz przejdziemy sobie do testu kolejnego wentylatora Noiseblockera P K P S, czyli tego P W M. Zapraszam. Noiseblocker P K P S P W M zamontowany. Zerknijmy sobie oczywiście na nasze obroty wentylatorów.
I teraz oczywiście na nasz kartonik. Cały czas zdecydowanie Prolimatech Vortex czternaście przepycha tutaj kartonik na stronę przeciwnika, nie ulega to żadnej wątpliwości. Teraz zwiększymy obroty na tysiąc i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pewnie tak samo, natomiast być może troszkę bardziej przepchnie jeszcze na stronę przeciwnika. Teraz mamy obroty około tysiąc, także zobaczmy, tak jak mówiłem wcześniej, przepycha zdecydowanie bardziej, o prawie pięć centymetrów kartonik w stronę przeciwnika. Oczywiście wygrywa tutaj Prolimatech kolejny raz. Obroty potwierdźmy sobie. Także tak to wygląda. I teraz czas na ostatni test, na test ostat-, z ostatnim wentylatorem X K jeden. Moi drodzy, ostatni test, także tutaj mamy Noiseblockera, który maksymalnie obraca się tak naprawdę na osiemset obrotów na minutę, czyli zrobimy sobie jeden test tylko i wyłącznie z tą szybkością. Zobaczmy obroty. E, I słuchajcie, bez wątpienia Ultra Sleek Vortex czternaście wygrywa, znowu przepycha kartonik na stronę przeciwnika, nie ulega to wątpliwości. Muszę jednak tutaj przyznać, że Noiseblockery były cichsze i to słychać, także one będą cichsze, natomiast niestety przepychają mniej powietrza, także tutaj musicie sami wybrać, co dla Was jest lepsze, czy cisza i troszkę gorszy przepływ powietrza, czy też lekko głośniejszy wentylator, ale za to bardziej wydajny. Tak czy inaczej, Prolimatech cały czas zostaje cichy, także tutaj nie można mówić, że one są głośne. Zresztą widzieliście testy tych wentylatorów na niejednym kulerze testowałem, także tutaj naprawdę wypadają one bardzo dobrze. Słuchajcie, tyle ode mnie, bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.